Zastąpiliśmy sekcję planowania kuchni w narzędziu IKEA Home Planner nowym, ekscytującym rozwiązaniem. Dla wielu z Was korzystających z IKEA Planera właśnie taki komunikat się niedawno wyświetlił. No i słuchajcie, co on oznacza? No oznacza on tyle, że już niedługo IKEA Planer się zmieni w zupełnie nowy planer kuchni, a ja już dzisiaj Wam pokażę, jak ten planer wygląda i jak w nim pracować. Zaczynamy. Nowy program do planowania kuchni IKEA prawdopodobnie wyprze stary program, stąd już niedługo będziecie wszyscy mieli do niego dostęp. Natomiast żeby już teraz uruchomić ten program, zobaczcie link w opisie do tego filmu, gdzie po prostu linkuję bezpośrednio do uruchomienia tego programu. Natomiast my zaczniemy projektowanie. Od czego zaczynamy projektowanie naszej kuchni w IKEA Planerze, w nowym IKEA Planerze? No oczywiście od opcji Zacznij projektowanie. No i zobaczcie, co tutaj już się zmieniło. No przede wszystkim program nas zacznie podpytywać od tego, co chcemy, aby w naszej kuchni się znalazło i jak to miałoby wyglądać. No i przykładowo zaczynamy od pytań, czy piekarnik będzie pod płytą, czy w słupku. Wybieramy, jaki typ okapu wolimy. No znowu wybieramy. Jeżeli myślicie sobie, po co nas o to program pyta, to za chwilę zobaczycie, na czym polegają nowe automatyczne funkcje projektowania waszych kuchni. Ostatni element, lodówka. No i zobaczcie, co jeszcze mamy. Mamy jeszcze pytanie o układ kuchni, który najbardziej pasuje. No i znów, jeżeli wiemy jaki, no to wybieramy konkretny. Jeżeli nie wiemy, po prostu wybierzmy wszystkie. No i w tym momencie przechodzimy dopiero do no, faktycznego programu. Klikamy zdefiniuj przestrzeń. No i zobaczcie, jak wygląda zupełnie nowy interfejs programu IKEA Planer. W tym momencie widzimy dokładnie nowy program. No i tu mamy do wyboru kilka rzeczy, które możemy zrobić. Zaczynamy od zakładki Zdefiniuj Twoją przestrzeń. Jak widzicie, na górze mamy różne zakładki. Zdefiniuj swoją przestrzeń, wybierz ulubione, no i dopasuj do swoich potrzeb. My zaczniemy od definiowania przestrzeni, czyli tak naprawdę ustalenia wymiarów naszego wnętrza. Jak to możemy robić? No możemy kliknąć na opcję kształt pokoju i w tym momencie zmienić kształt prostokątnego na inny. W tym przypadku możemy po prostu sobie ten element zostawić i pokażę Wam coś jeszcze ciekawszego, czyli zdefiniuj przestrzeń i w tym momencie możemy dodawać ściany. To jest ważna informacja, ponieważ w poprzednim IKEA Planerze no to działało trochę inaczej, a tu spójrzcie, mogę w zasadzie bez problemów na przykład wstawić jakąś nietypową przestrzeń, dołożyć nietypowe ściany do naszego programu i po prostu wytyczyć różne obszary. Gdy to zrobimy, klikamy przyciskiem OK i co dalej? Ja te obszary wstawiłem, tak powiem, z palca, ale spójrzcie, wreszcie mamy możliwość ręcznego wpisywania poszczególnych wymiarów ścian, więc możemy bardzo dokładnie zdefiniować długości no, naszych, naszych ścian, naszych przestrzeni we wnętrzu. Gdy to zrobimy, oczywiście możemy przejść dalej, stawić różne elementy naszego wnętrza, czyli struktury, elektryczność, ogrzewanie. No to jakby się tutaj nie zmieniło, jeżeli chodzi o nowy program IKEA. Otwory tak samo, okna, drzwi, które wstawiamy, to wszystko jest bez zmian.
Pokrycia, czyli wykończenie powierzchni ścian i podłóg. Tutaj w zasadzie mamy lekkie modyfikacje, to znaczy pojawiło się kilka nowych kolorów. Jeżeli chodzi o przykładowo podłogi, no to słuchajcie, pojawiła się taka w sumie całkiem fajna, kolorowa płytka. Pozostałe płytki, no niestety tu się jeszcze za wiele nie zadziało. Natomiast jeżeli chodzi o ściany, tutaj mamy pewne rozwinięcie, bo na przykład mamy no taką ciekawą tapetę, która powiedzmy imituje no na przykład farbę taplicową, więc tutaj troszkę się po, powiększyło, jest trochę większy wybór, ale no bądźmy szczerzy, no IKEA Planer kuchni no nie jest takim e, typowym narzędziem do tworzenia wizualizacji całych wnętrz, więc te elementy są. Natomiast co jest nowego jeszcze? Dopływ wody. Słuchajcie, dopływ wody to jest taka mm, element. Tutaj po niego kliknięciu przechodzimy do nowego okienka i jakby będziemy, ok, najpierw wybieramy pomieszczenie, obszar, ok, i teraz zobaczcie dopływ wody, czyli zaznaczam, gdzie znajduje się instalacja wodna. Jest to istotne, ponieważ mm, później program IKEA będzie próbował jakby automatycznie zaprojektować nam kuchnię i po prostu musi wiedzieć, gdzie umieścić zlew i zmywarkę. No, załóżmy, że to będzie w tym miejscu i klikamy OK. No i zobaczcie, w tym momencie oczywiście możemy jeszcze zmodyfikować wysokość sufitu, ale zakładając, że mm, tak będzie wyglądało nasze wnętrze, zobaczcie, y, możemy przystąpić do projektowania samej kuchni. W tym celu przechodzimy po prostu do ulubionych albo klikamy przycisk kontynuuj. No i teraz spójrzcie, kiedy przejdziemy do drugiej zakładki, czyli wybierz ulubione, to program jakby automatycznie tworzy dla nas już kuchnię. I tutaj ma kilka opcji jakby ustawionych, w zależności od tego, jakie mamy wnętrze, program będzie nam proponował różne ustawienia naszej zabudowy. No i jak widzicie, nie jest to idealne jeszcze. Podejrzewam, że nigdy w pełni nie będzie, ponieważ są to pewne jakby takie gotowe, predefiniowane rozwiązania, no ale w zasadzie od czegoś możemy zacząć. Jak wspominałem, dzięki temu, że zdefiniowaliśmy mm, miejsce, gdzie mamy dojście do wody, no tam jest ustawiona szafka zlewo-zmywarkowa jakby na tej ścianie, ale jak mówiłem, no program robi to automatycznie, więc no nie bierze pod uwagę na przykład mm, instalacji wodnej faktycznie, czy rur, które, rur odpływowych, które mogą wychodzić z innej ściany. Ale spójrzcie, wybrałem opcję numer pięć, no i w zasadzie całkiem IKEA Planer sobie nieźle z tym poradził. No i powiedzmy sobie, że ok, taki układ kuchni nam wstępnie odpowiada. Dalej będziemy mogli go po prostu modyfikować. Czyli klikamy kontynuuj i teraz dochodzimy do tej trzeciej zakładki, czyli dopasuj do swoich potrzeb. W tym momencie oczywiście możemy nasze szafki przesuwać. Po prostu przytrzymujemy przycisk, przesuwamy, wszystko po staremu. W ogóle klikniemy na dowolną szafkę, no to podobnie jak w poprzedniej wersji IKEA Planera też możemy te szafki modyfikować. Jak to robimy? Klikamy na szafkę i wybieramy opcję modyfikuj. Teraz zobaczcie, pojawiają mi się różne opcje, one będą zależne od tego, jaką szafkę wybierzemy. No i przykładowo, jeżeli wybrałem szafę gospodarczą, zabudowę lodówki, no to możemy zmienić lodówkę, którą IKEA nam proponuje. To jest Lodówka marki IKEA. Możemy zmienić kolor drzwi, uchwytu, cokołu. No, generalnie wszystkie te elementy możemy po prostu modyfikować. Co ciekawego, w nowym IKEA Planerze szafki, które mają widoczne boki, jakby od razu automatycznie program wstawia panele maskujące, panele boczne. Jest to w zasadzie według mnie na pewien plus, ale warto o tym pamiętać, no bo nie musimy tego robić ręcznie. I dla osób mniej wtajemniczonych chodzi o to, że mm, jeżeli chcemy, aby bok szafki wyglądał tak samo jak front, no to dokładamy takie właśnie panele maskujące. Jeżeli ten panel oczywiście usuniemy, jego wtedy po prostu nie, nie będzie. Teraz to jest mało widoczne, ponieważ wybraliśmy kolor biały, ale zobaczcie, przy okazji pokażę Wam, jak zmieniam kolor mm, drzwi, klikam na styl, edytujemy na przykład na ciemny i znowu albo do wszystkich, albo do zaznaczonych. Załóżmy tylko tą jedną szafkę chcę zmienić, no to już widzicie, o co chodzi z tym panelem, on po prostu się różni. A przy okazji, jakbyśmy chcieli zmienić wzór, mm, wzór frontów w całej kuchni, wystarczy wybrać opcję zastosuj do wszystkich. No i zobaczcie, od razu wszystkie zmiany zostają wprowadzone. Klikamy, zamykamy okienko i tak samo możemy postępować z innymi szafkami. Więc jakby ta kwestia edycji wydaje mi się całkiem jasna i prosta. Z innych mm, przy, przyjaznych i wygodnych funkcji oczywiście szafki możemy sobie dowolnie otwierać. To w zasadzie było w poprzedniej edycji programu IKEA Planer, ale co jeszcze istotnego, mamy taką opcję jak pozycja i to jest coś, na co długo czekałem, żeby w tym programie się pojawiło. Chodzi o to, że po kliknięciu na jakąś szafkę wybieramy opcję pozycja, no i zobaczcie, wreszcie program nam pokazuje, no, gdzie ta szafka znajduje się w przestrzeni, podaje wymiary. Na te wymiary też mamy wpływ, możemy zmodyfikować te odległości i ta szafka zostanie odpowiednio przesunięta. No więc według mnie duży plus dla wygody i bardziej precyzyjnego planowania naszych wnętrz. Co ciekawego tu się jeszcze pojawia? No z takich, myślę, fajnych opcji dla nas, no to jest taka zakładka, którą tu widzimy. Momencik, nie widzicie? O, zakładka, którą ja przed chwilą zasłaniałem. Jest to taka opcja, która pozwala nam dostosować sposób wyświetlania tego, co widzimy. No i tutaj według mnie wygodną opcją jest możliwość ukrycia wszystkich frontów. No i zobaczcie, za jednym przyciskiem od razu widzimy, co tu się wewnątrz znajduje. Fronty zostały ukryte. Jest to coś innego niż otwarcie wszystkich szafek, no bo tamte fronty mniej więcej pokazują się, ale tutaj, jak mówicie, po prostu możemy wszystkie schować na chwilkę i dokładnie sobie zajrzeć do naszych szafek i dalej możemy też używać tej opcji otworzenia, czyli wysunięcia różnych elementów. Według mnie całkiem przyjemna i przyjazna funkcja. Dobra, co jeszcze jest istotnego? To, co się zmieniło jeszcze na plus jakby takiej automatyzacji w programie IKEA Planer, to oprócz wspomnianych tych maskownic bocznych też pojawiają się automatyczne maskownice, które znajdują się przy ścianach. Chodzi o ten element, tutaj widzicie, ja się może już cofnę, o ten element po lewej stronie od tej szafki i teraz jeżeli tą szafkę bym przesunął, no to ta maskownica, zobaczcie, ona automatycznie wchodzi po drugiej stronie, ta szafka została dosunięta do innej ściany.
Przesunęliśmy kawałek, mamy maskownicę z dwóch stron. No według mnie po prostu na plus wygoda naszego użytkowania, tym bardziej, że wiem, że wiele osób, które nie są zaznajomione z projektowaniem kuchni, nie do końca wiedziało, o co chodzi z tymi maskownicami, a tu proszę, program robi to za nas. Oczywiście, gdybyśmy chcieli coś modyfikować, coś dołożyć, no tak najbardziej możemy. Możemy też oczywiście od podstaw samodzielnie tą kuchnię urządzić. W tym celu po prostu wybieramy dowolne opcje na górze po lewej, czy mamy szafki, sprzęt A G D, jadalnia i tak dalej i po prostu z tego możemy dalej dobierać różne szafki. Możemy sobie je oczywiście filtrować po głębokości, wysokości, szerokości. Naszego ułatwienia podglądu możemy też całe to okienko rozszerzyć. No i zobaczcie, wtedy widzimy wszystkie dostępne szafki. Kolejnym już takim drobnym plusem, a jednak wygodnym plusem jest fakt, że cały czas widzimy cenę naszej kuchni. Czyli w momencie, gdy planujemy, robimy jakiekolwiek zmiany, wartość tej kuchni od razu będzie widoczna. Przy czym uwaga, ta wartość dotyczy wszystkiego, co widzimy, czyli mówimy to o meblach, uchwytach, blatach, ale również urządzeniach A G D. Jeżeli planujecie A G D spoza IKEA, to pamiętajcie, aby kliknąć na wybraną szafkę, opcję modyfikuj i na przykład taki piekarnik usunąć i w tym momencie zobaczcie, od razu nasza cena się zmienia, bo IKEA Planer już nie uwzględnia ceny tych urządzeń. No i w zasadzie, słuchajcie, jeżeli chodzi o dalszą pracę, no tak jak wspominałem, ona jest taka sama jak w przypadku poprzedniego IKEA Planera. Szafkami po prostu szafki przesuwamy, wstawiamy, no to wszystko w zasadzie jest bardzo proste. Kolorystykę zmieniamy, tak jak widzieliście, więc to wszystko się nie zmieniło. Na duży plus według mnie, co się jeszcze pojawiło w nowej wersji, to potem jak przejdziemy do opcji realizowania naszego projektu, no przede wszystkim wreszcie jakość tych wydruków jest w miarę sensowna. Znów dla osób niewtajemniczonych, po prostu w poprzedniej wersji IKEA Planera te plany, które wypluwał z siebie program, były często mało czytelne. Tutaj e, <laughs> mimo wszystko jest lepiej niż było. Naprawdę uwierzcie mi, to jest lepiej niż było. Mamy też rozpiskę blatów, łączeń blatów. Oczywiście tutaj znowu przy różnych blatach warto robić to, no przemyśleć to samodzielnie, niekoniecznie zdawać się na pełną automatyzację naszego programu. I co jeszcze się pojawia? Rekomendacje. Rekomendacje oraz ostrzeżenia. One były też poprzednio w programie. Akurat tu nie zrobiliśmy żadnego babola, że tak powiem, w projekcie, ale za chwilę spróbuję zrobić coś, aby program do nas, nas, nas nakrzyczał i powiedział, żebyśmy zrobili coś nieco, nieco inaczej. Zobaczmy teraz. I już jest. Zobaczcie, mamy ostrzeżenie, o co chodziło. Chodzi o to, że w tym momencie, w tym momencie, zobaczcie, umieściłem jedną szafkę przy samej ścianie, no i tutaj faktycznie mogłaby być kolizja przy jej otwieraniu. No i zobaczcie, program nam o tym, o tym informuje, możemy zobaczyć, co się dzieje w którym miejscu, czyli po kliknięciu przycisk, jeżeli mamy jakiś błąd, to on zostanie po prostu pokazany w kolorze. Co więcej, mamy też opcję rekomendacji. Też istotny element, ponieważ znów program nam pokazuje, na co byśmy zwrócić uwagę, no i oczywiście możemy sobie ten element podświetlić, no i w tej formie takiej krótkiej animacji program nam pokazuje w ogóle, o co chodzi.
Więc znowu myślę, że duży mm, krok naprzód, pewien ukłon dla osób, które będą pierwszy raz projektowały swoją kuchnię, no i po prostu mogą popełnić mm, takie właśnie no te podstawowe błędy, ale jednak no te błędy, które mają duży wpływ na naszą funkcjonalność naszej kuchni. No i w zasadzie, słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o pracę w IKEA Planerze. Ona się nie bardzo zmieniła względem poprzedniego programu. Większość, większość opcji jest na plus, one się po prostu rozwinęły. Więc życzę Wam po prostu udanego projektowania i tworzenia swoich kuchni IKEA. A jakbyście mieli jakieś pytania, to oczywiście śmiało piszcie w komentarzu pod tym nagraniem. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Cześć.